Za kościołem, w obrębie muru kościelnego, zobaczymy bardzo interesujący obiekt. Jest to dawny spichlerz plebański. Po czym go rozpoznamy? Choćby po konstrukcji. Na podmurówce kamiennej, zresztą bardzo ładnie widać kamień łamany, który za tą podmurówkę służy, a mniej więcej na wysokości półtora metra rozpoczyna się konstrukcja drewniana. Konstrukcja zrębowa, wykonana na tak zwany jaskółczy ogon, a całość przykryta czterospadowym brogowym dachem. W spichlerze pełniły rolę miejsca przechowywania płodów rolnych. Tak było tu przy plebanii, tak mogło być również przy, przy dworach. Konstrukcja bardzo ciekawa, bo bardzo niewiele już takich zachowanych i warto zatrzymać się na chwilkę tu przy ogrodzeniu kościoła w Besku, żeby ten spichlerz zobaczyć.